Dobra, słuchajcie, szybki minutowy short, może nawet krócej, żeby wam pokazać, że te dwa tutaj mm, rezystory nagrzewają, nagrzewają się do takiej temperatury, że naprawdę trzeba prawdopodobnie zamontować tutaj jakieś, nie wiem, aluminiowe bądź miedziane radiatory. czterdzieści dwie minuty trwa już rozładowanie, czyli one już naprawdę są porządnie rozgrzane i zobaczcie, jaka temperatura będzie.
Konstrukcja w serialu Ukryte Miasta.
Oczywiście dziewięćdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dziewięć stopni, dziewięćdziesiąt stopni prawie. Także widziałem filmik, jak gościu sobie zamontował tutaj dwa radia-, radiatory, czy tam jeden blok radiatora dużego. I też tak polecam zrobić, jeżeli sobie coś takiego kupicie, bo tu jest naprawdę gigantyczna temperatura. Minutowy short.